W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, czyż nie zadziwiający jest ten fragment Ewangelii? Czyż nie zadziwiająca jest ta postawa tych dwóch uczniów, tego jednego anonimowego i drugiego o imieniu Kleofas? Wszystko tutaj się nie układa, ale nie układa się z perspektywy naszej, ponieważ mamy wiarę. Natomiast ci dwaj mieli swoje plany. Ci dwaj dołączyli do Pana Jezusa, bo czegoś się spodziewali, czegoś oczekiwali po Nim. I oto to, co było wolą Bożą, okazało się być całkowicie odmienne od tego, czego oni oczekiwali. I dlatego też jest ten dramat. Ten dramat, który jest naprawdę przez ewangelistę Łukasza bardzo wyraźnie podkreślony, bo oto odchodzą z Jerozolimy uczniowie, którzy nie tylko, że są świadkami śmierci Pana Jezusa i Jego pogrzebania, ale są też to uczniowie, którzy słyszeli, że coś tam w tym grobie się wydarzyło. I to jest najbardziej zaskakujące, że właśnie ci, którzy jednak coś słyszeli, bo były kobiety, bo mówią, że nie ma ciała, bo widziały aniołów. Dobrze, może kobietom się pomieszało w głowie, ale też byli uczniowie i nie ma ciała. A ci uchodzą z Jerozolimy. I to jest właśnie zaskakujące. Mają swój własny plan, mają swoje własne oczekiwanie i skoro to się już nie, nie spełni, to odchodzimy. Jakiż mają plan? Plan mają oczywiście, czy też oczekiwanie jak najbardziej szlachetne, żeby spodziewali się, że to właśnie Pan Jezus odkupi Izraela. Ale na swój własny sposób. Tak jak oczywiście człowiek może to sobie wyobrazić. Ale przecież Pan Jezus spełnia ich plan, tylko zupełnie odmiennie. Ale to już im nie odpowiada, to już jakby nie mieści się w ich oczekiwaniach, dlatego zostawiają Pana Jezusa i odchodzą. Idą swoją własną drogą. Drodzy wierni, to jest oczywiście obraz również nas. My do religii katolickiej dołączamy oczywiście najczęściej nieświadomie przez chrzest, ale potem, jeżeli ktoś zaczyna praktykować, to bardzo często za tym krokiem stoi pewnego rodzaju oczekiwanie.
Ja mam pewien plan i spodziewam się, że ten plan zostanie zrealizowany w taki sposób, jak ja chcę. Oczywiście, że najczęściej ten plan w takim ogólnym ujęciu oczywiście będzie polegał na tym, że na moim uświęceniu, na uświęceniu moich bliźnich, na zbawieniu naszych dusz i tak dalej. Ale sam proces, w jaki to się ma dokonywać, ja oczywiście mam gdzieś też przygotowany, zaplanowany i spodziewam się, że to będzie właśnie w taki sposób, że to się odbędzie takimi etapami, że to tak będzie wyglądało. Otóż Pan Bóg nieraz ma inny plan. Nie w tym ostatecznym celu, bo przecież oczywiście chce naszego uświęcenia i chce naszego zbawienia, ale droga do tego nieraz jest zupełnie odmienna. Nie taka, jakiej byśmy my się spodziewali. My byśmy chcieli, żeby to wyszło w ten sposób, w taki, najczęściej, żeby to było właśnie bezbolesne, przyjemne, żeby nam po prostu wszystko się układało, żebyśmy mieli wszystkiego pod dostatkiem i zarówno tych dóbr duchowych, jak i tych dóbr materialnych, i wtedy na koniec, ażebyśmy właśnie rzeczywiście w triumfie weszli do Królestwa Niebieskiego. Pan Bóg ma najczęściej wobec nas inne plany. I dlatego też nieraz jest tak, że ludzie mogą wprost nawet naśladować tych uczniów, którzy odchodzą. W tym znaczeniu rozczarowanie wiarą, rozczarowanie religią, że ja się spodziewałem, że ja, nie wiem, natychmiast będę święty, że natychmiast pokonam moje wady, że ja może spodziewałem się czegoś bardziej przyziemnego, że, nie wiem, po prostu wygram w loterię, że, że uda mi się osiągnąć taki cel czy taki cel. I się okazuje, że nic z tych rzeczy mi nie wyszło, mimo że tyle się modliłem, tyle dawałem na mszę, tyle, tyle prosiłem, tyle się umartwiałem i nic z tego nie ma. Nic nie powiem, nic mi nie wyszło. Dalej mam jakieś, powiedzmy, wady, dalej mam jakieś grzechy, dalej, dalej mi nie wychodzi, dalej, dalej nie wygrałem w loterię, dalej nie osiągnąłem jakiegoś tam celu, nie zdałem egzaminu, nie, nie dostałem jakiegoś awansu w pracy i zdrówko mi szwankuje. I w tym momencie pojawia się pokusa, że to nie ma sensu.
Że, że Pan Bóg nie jest, nie jest w stanie mi tego zrealizować. Może go wcale nie ma, kto wie. I wtedy następuje odejście. Jest pewien zapał i potem odchodzenie. I zobaczmy, że Pan nasz Jezus Chrystus przybliża się do tych apostołów, tych uczniów, żeby ich uratować. I ostatecznie doprowadza do tego przez pokazanie, przez wyjaśnienie Pism Starego Testamentu, że Chrystus musiał cierpieć. Ale to, co tak naprawdę otworzyło im oczy, to jest łamanie chleba. I możemy śmiało przypuszczać, że to łamanie chleba oczywiście nawiązywało do ostatniej wieczerzy, a przecież ostatnia wieczerza, kiedy Chrystus połamał chleb, mówiąc, to jest ciało moje, nam naocznie pokazała ofiarę Chrystusa. Ostatnia wieczerza to jest ustanowienie w sposób bezkrwawy, przekazanie ofiary Chrystusowej dla Kościoła. Co zrozumieli ci uczniowie, że właśnie trzeba ofiarować swoją wolę. Innymi słowy, połamać swoją wolę w zetknięciu się z wolą Bożą. To nie znaczy, że my nie mamy mieć własnej woli. Oczywiście, że to jest dar Boży. Ale nasza wola musi być zjednoczona z wolą Bożą i często ona jest na tyle nieforemna, że nie potrafi się zjednoczyć z wolą Bożą i dlatego musi być przez Pana Boga połamana. Jak ten chleb, który Chrystus przeistacza w swoje ciało, jest łamany, tak również i nasza oporna wola, która chce, ażeby było tak, jak ja sobie zaplanowałem, musi być połamana w zetknięciu się z wolą Bożą. My musimy być gotowi na to, że to Pan Bóg będzie chciał zrealizować swój plan, o który, o którym my może mamy bardzo nikłe po, pojęcie czy pomysł i może to w jakiś sposób nas zaboleć. Ale to jest dla nas lepsze. My swoim rozumem nie wymyślimy niczego, co by było doskonalsze i lepsze niż to, co Pan Bóg chce nam dać. Dlatego też oczekuje się od nas, uczniów zmartwychwstałego Chrystusa, że my również będziemy naśladowali Ten przykład, który nam podał, czyniąc wolę Ojca swojego, że my też ofiarujemy naszą wolę jako właśnie ten dar ofiarny na to, żeby została połamana i żeby wola Boża w nas się spełniła w całej pełni. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja. Twego Syna, Gospodina, Matko Złożena, Maryja, zjści nam, spuścić nam, Kyrie eleison. Tego dzieła Chrzciciela, Boże, usłysz głosy napełny człowiece, słysz modlitwę, ją przynosimy. A raczy Jego przynosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie Eleison.